Dlaczego na rynnach? No jest to rozwiązanie chyba najbardziej optymalne, dlatego że pozwala w jednym miejscu zebrać najważniejsze rzeczy dla truskawki. Przede wszystkim mata, jak Państwo sami zobaczycie, leży na w miarę płaskiej powierzchni rynny, gdzie po prostu pozwala to na w miarę jednolite umieszczenie czy rozłożenie podłoża, które później jest jednomiernie nawadniane, więc to podłoże, tu akurat w tym wypadku maty, są równo ułożone i ilość wody w każdej części tej maty jest bardzo podobna. Porównując to na przykład do różnych innych rozwiązań, które wcześniej były próbowane w innych krajach, jak na przykład na rurze grzewczej czy na jakichś drutach, pozwala to jednak, żeby ta mata była równo rozłożona. Drugim wielkim atutem jest to, że pożywka, która jest podlewana, ten przelew, można go wykorzystywać w recyrkulacji. Po prostu przy podlewaniu zawsze ileś procent występuje przelewu, 20, 25, czasami może być więcej. Jest to przelew, który tak naprawdę przy mniejszych gospodarstwach może nie jest tak ważny, jest wyrzucany, ale przy większych jest to przelew z nawozem, który można tak naprawdę podwójnie wykorzystać. W ogóle tutaj stosować, wprowadzać w Polsce systemy, które pozwolą być standardowe dla różnych podłoży, typu mata, typu właśnie doniczka. Na tych rynnach można stosować i matę, i doniczkę, w zależności od tego, jak ogrodnik czy gospodarz sobie zażyczy. Jeżeli po kilku latach stwierdzi, że na przykład maty nie są dobrym rozwiązaniem, może wejść w doniczkę. Jeżeli stwierdzi, że doniczki nie są dobrym rozwiązaniem, może wejść w matę. Więc jest to uniwersalny system.
Czy jest to drogi system?
Jest to pytanie bardzo, <laughs> jak to nazwać, bardzo trudne do odpowiedzenia. Jeżeli patrzymy na jednorazową inwestycję, tak mogę powiedzieć, że jest to dosyć drogi system. Ale jeżeli teraz popatrzymy na aspekty związane z wieloletnią produkcją, popatrzmy szczerze na to w ten sposób, że system, który w taki sposób zakładamy, jest to system, który musi nam produkować tą truskawkę przynajmniej 10 lat. Jeżeli teraz rozłożymy inwestycje na 10 lat, jest to naprawdę niewielki koszt w porównaniu z tym, co w zamian za to dostajemy. A dostajemy bardzo dużo. Przede wszystkim wygodna praca, nie trzeba się schylać. Ta praca jest o wiele szybsza aniżeli w ziemi. Druga rzecz, zero chwastów. Tutaj naprawdę nie ma żadnego zachwaszczenia w porównaniu z ziemią. Trzecia rzecz, przymrozki. Przymrozki zwykle są przy gruncie. Tutaj mamy podniesiony wyżej, więc już nie musimy się bać tych przymrozków przygruntowych. Czwartą rzecz podlania, zalania, które 2 lata temu w Polsce miały miejsce. Znów tutaj jesteśmy ponad metr wyżej od ziemi, więc już nie musimy się bać, że nam to zaleje. Możemy na przykład zobaczyć nawet na tamtej części plantacji, gdzie jest dosyć równo i 2 dni temu mieliśmy ogromne deszcze. Widać, jak do tej pory kałuże jeszcze stoją. Kałuże są pod rynnami, a my truskawkę mamy w pięknych, kontrolowanych warunkach.